Dzień dobry, przedstawcie się może najpierw, dobrze? Kim jesteście, no i skąd, z jakiej szkoły?
Dzień dobry, ja jestem Hania Skorupka ze szkoły imienia Bolesława Chrobrego w Pszczynie.
A ja jestem Kornelia Kluczkowska z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Jastrzębiu-Zdroju.
No właśnie, jesteście mieszkankami naszego regionu, bo ty, Haniu, pomimo że uczysz się w Pszczynie, to mieszkasz w Pawłowicach, tak? Dobrze?
Tak, mieszkam w Pielgrzymowicach, czyli w tej samej gminie.
Tak, dokładnie.
Ja też mieszkam w Pielgrzymowicach, więc tak.
Jesteście grupą licealistów, bo jest też z wami kolega, prawda, którzy rozpoczęli pewien projekt. Projekt, który nazywa się Słowa mają moc. To teraz wytłumaczcie nam wszystkim, o co chodzi w tym haśle.
Przede wszystkim chcemy uświadamiać jak największemu gronu osób, jak wielką moc mają słowa, taki jest temat kampanii. Czasami zwykłe dasz radę albo wierzę w ciebie może poprawić komuś dzień, wywołać uśmiech na twarzy. My też na naszych mediach społecznościowych staramy się zamieszczać różne motywujące cytaty, też ciekawostki dotyczące wiedzy o języku. No i ostatnio naszym takim największym działaniem było stworzenie piosenki, która ma na celu motywować. Myślę, że tutaj Nela może też powiedzieć dużo na ten temat.
No to generalnie pomysł na piosenkę rozpoczął się, gdy dogadywaliśmy działania kampanii, w ramach kampanii i pomyśleliśmy sobie, co moglibyśmy zrobić jako główny punkt, bo nie wiedzieliśmy do końca, czy chcemy jakiś filmik nagrać, czy co, a że wielu z nas jakby jest na co dzień związanych z muzyką, ja na przykład chodzę do szkoły muzycznej, tutaj Hania śpiewa, to stwierdziliśmy, że taką dobrą formą przekazu byłoby właśnie stworzenie własnej piosenki.
Super, ta piosenka powstała, będzie można usłyszeć na radio90.pl. Czyli ja rozumiem, że wy szukacie tych słów pozytywnych, tych, które dodają energii, tak, i robią coś pozytywnego, no bo przecież słowa mogą też ranić, prawda? Czy w tej kampanii też na to zwracacie uwagę, by takich słów unikać?
Właśnie poprzednio, jeszcze będąc w 8 klasie, większość nas współtworzyła kampanię Słowa krzywdzą. I wtedy staraliśmy się uświadamiać, jak wiele złego możemy wyrządzić słowami, jak niepotrzebny jest hejt. Nagraliśmy wtedy też spoty, ta kampania osiągnęła dość duży sukces. I potem, gdy każdy z nas już chodził do Do liceum, do technikum, do szkoły wyższej, to stwierdziliśmy, że dalej chcemy coś działać w tym temacie, tylko tym razem postanowiliśmy podejść z takiej bardziej pozytywnej strony. No i uświadamiamy teraz, że słowa mają moc i możemy nimi zdziałać wiele dobrego. Oczywiście mają też tą swoją złą stronę, chociaż tutaj akurat skupiamy się na tej dobrej.
Do kogo chcecie dotrzeć, dziewczyny, powiedzcie, z tą swoją kampanią i z tym przekazem tak naprawdę? Właśnie do takich ludzi jak wy, czy do każdego?
Myślę, że jakby ten problem dotyczy w sumie każdego z nas, nieważne czy młodych, czy starszych ludzi. Myślę, że jakby wszyscy się z tym spotykają na co dzień i najważniejsze, by wszyscy wiedzieli, że ile dobrego możemy tym zdziałać i jak, i właśnie po to tu jesteśmy.
No właśnie, ale to podpowiadacie, żeby co każdy chociaż raz dziennie drugiej osobie powiedział coś dobrego?
Dokładnie, tak naprawdę każdy wywołany uśmiech na czyjejś twarzy to już jest coś dobrego. Do tego poprzednio uświadamialiśmy, że słowa krzywdzą, więc to też miało na celu pokazanie, że trzeba unikać tych złych słów. A teraz, no tak jak mówiłam, staramy się pokazać, ile dobrego możemy zdziałać, ile uśmiechów na twarzy każdego dnia możemy wywołać. My swoim uśmiechem też możemy zarazić innych i spowodować po prostu, że ten świat będzie lepszy, radośniejszy.
To bardzo fajnie, że w pandemii i w tym takim trudnym czasie wam akurat młodym ludziom nie zabrakło tej energii, tego uśmiechu, bo to różnie bywało, prawda? Pewnie i były te gorsze dni.
No tak to wygląda teraz, ale staramy się myśleć pozytywnie.
Dokładnie. Były też, oczywiście, że każdy z nas miał też takie dni, w którym myśleliśmy sobie, no nie uda się teraz na pewno, ale tak naprawdę po to jesteśmy w grupie, żeby nawzajem się motywować i napędzać i każdy ma oczywiście takie gorsze dni, my też mieliśmy takie dni, ale po to jesteśmy dla siebie nawzajem, żeby jeśli jedna osoba ma zły dzień, to na przykład inna osoba może zrobić jakieś działania, które miała zaplanowane. No i możemy się nawzajem motywować.
No właśnie, was gdzie można znaleźć? Do was się jakoś można przyłączyć, żeby się w tą kampanię zaangażować?
No tutaj działamy jakby w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii i to już na samym początku roku szkolnego się zgłaszaliśmy jako grupa. No i jakby oczywiście działamy na wszystkich social mediach, ale do samej grupy projektowej jakby Już nie da się dołączyć. Oczywiście można wspierać, podawać dalej i to zawsze jest przydatne.
Tak, można nas znaleźć.
Tak?
Można nas znaleźć na wszystkich mediach społecznościowych pod nazwą Słowa mają moc. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku, Twitterze, TikToku. I tak naprawdę dla nas wsparciem jest podawanie naszych działań dalej, żeby ten przekaz się szerzył.
I rozumiem, że to wciąż można robić, tak? Te wpisy tam się jeszcze pojawiają, wasze pozytywne?
Tak.
Dokładnie.
Rozumiem. No to ja was serdecznie pozdrawiam. Duża was jest grupa, jeszcze powiedzcie, bo wy jesteście tutaj reprezentantkami, prawda? Dzisiaj was jest więcej.
No w sumie nas jest 5 osób, więc
No właśnie, to pozdrawiamy, tak? Kolegę, koleżanki, wszystkich zaangażowanych.
to tak.
Wysyłam do was też mnóstwo uśmiechu i dobrej energii i trzymam za was kciuki. Wszystkiego dobrego. Dziękuję wam bardzo.
Bardzo dziękujemy.